Po 7200 kilometrów, tyle przebyliśmy. 7200. Kanał CIONĄ po oczach jest na Łazienkowskiej podczas wielkiej bitwy o Polskę LegiaLech. Tutaj tylko jedno przysłowie hiszpańskie mi się przypomina. Ganar o ganar. Zwyciężyć lub zwyciężyć. Nie ma innej opcji ani dla Frederiksena, ani dla Niewyspanesku Jordanesku. Mówiąc krótko, kto tutaj przegra, będzie się mógł pakować. Jeśli Legia dzisiaj przegra, dla niej praktycznie ten sezon się zakończy. Dla nas nic się nie kończy, natomiast dla nas się rozpoczyna. Opanowaliśmy całą Europę, przejechaliśmy wzdłuż i wszerz i dotrzymaliśmy słowa, bo jesteśmy na polskim klasyku. Subskrybujcie, lajkujcie, bądźcie z nami, z kanałem CIONĄ po oczach. Towarzyszcie nam w każdej podróży, a na pewno się nie zawiedziecie. Ruszamy na kulisy. Partnerem kanału i wielkiej wyprawy na Gibraltar jest firma Petfan. Nie grasz, nie wygrasz. Kanał CIONĄ po oczach nie byłby sobą, gdybyśmy nie zaprezentowali kącika kulinarnego. A więc jesteśmy na Legii, gdzie rzeczywiście poziom tego kącika jest bardzo dobry, słuchajcie. No i mamy tutaj właśnie bigosik z nawet, wydaje mi się, że z czymś słodkim. Tutaj zaraz spróbujemy. Bardzo dobry bigos. Do tego ziemniaczki. Z sosikiem, mięsko. Wszystko jest bardzo dobre. Na wyżej niż poziom europejski, bo często na tych meczach europejskich ten catering jest słaby. Chociaż na Gibraltarze nie był zły. To tutaj na Legii oczywiście dla polskiego gardła jest całkiem lepszy.
Może nie mówmy o czwartku. Skupmy się na tym, co jest tu i teraz. I teraz mamy jeden punkt, gdzie wiadomo, że Legia to zawsze trudny teren. Więc z perspektywy meczu można było chcieć więcej, ale jest tyle, ile jest.
Radovan, powiedz, jak to jest.
This match is disappointing for you or
Czy ty jesteś zadowolony w ogóle z remisu? Czy wy jesteście zadowoleni z remisu?
happy about the draw?
Czy wręcz odwrotnie, jest to strata dla was 2 punktów?
Not happy about the draw.
Nie no, absolutnie nie jesteśmy zadowoleni z remisu.
The only good thing from today is our clean sheet.
To jest dla nas strata 2 punktów. My jesteśmy Legią Warszawa. Nie możemy sobie pozwolić na to, w jakim miejscu jesteśmy, w jaki sposób się tutaj w tym miejscu znaleźliśmy.
In the long term, we are playing clean sheets. In this situation in which we are right now,
Jesteśmy wściekli. Jedyne, z czego możemy być zadowoleni, to tak naprawdę czyste konto, bo te czyste konta będą nas prowadzić do, mam nadzieję, większych zdobyczy punktowych, ale nasza gra jest w tej chwili niedopuszczalna.
and Legia the team to play game and we can out.
Powiedz mi, Radovan, w takim razie, gdzie jest problem? Czy jest w was, piłkarzach, czy też w trenerach?
10 points, so huge.
No i co sądzisz o tej stracie, aż 10-punktowej do Górnika Zabrze?
What do you think? Why? Better than us in this moment.
Po prostu Górnik Zabrze w tej chwili jest od nas lepszą drużyną.
What to say?
Nie ma co ukrywać, są w lepszym momencie, chociaż uważam, że ich zwycięstwo z nami było też okupione pewnymi błędami sędziowskimi, ale już nie mówmy o tym, bo to jest część pracy sędziów.
To say that we are not, we are not. They are winning game me. Obviously, maybe today I was that game a bit if you are asking about for me, coaches, we are problem.
Musimy grać znacznie lepiej, musimy się wziąć do pracy, bo po prostu to, co w tej chwili jest w naszym zespole, to jest niedopuszczalne. A co do tego, kto jest problemem? Oczywiście, że piłkarze, nie trenerzy.
Yes, of course. Last 5 years.
Zobacz, gdzie jest teraz Kosta Runjaić, który nas prowadził. Przecież jest Serie A.
Okay, I can speak since I'm here last 3 years, we changed how many coaches?
To świadczy o tym, że było dużo jakości w trenerach, którzy nas prowadzili i którzy są, i teraz, którzy są z nami.
3. And so many.
Także to my musimy poprawić formę, musimy grać lepiej, bo jesteśmy Legią Warszawa.
Some of them are in Serie A,
Na razie jest to, powtarzam jeszcze raz, absolutnie niedopuszczalne, jak wyglądamy.
so the quality is there.
Obie drużyny są niezwykle załamane po tym spotkaniu. Radovan Pankov był wściekły i mówił w mixzonie jasno, to jest nasza wina. Trenerzy, którzy byli w Legii, byli top, a my nie potrafimy dobrze zagrać. Również i Bartosz Mrozek z Lecha Poznań nie był, delikatnie rzecz ujmując, zadowolony. Obaj przybici, obaj smutni, tak jak i gra obu zespołów, która nie może się podobać. Legia i Lech zawsze celują w najwyższe cele, w to, żeby grać jak najdłużej w pucharach, żeby awansować nie tylko do fazy pucharowej, tylko żeby być jak najwyżej. Ale tutaj nie możemy powiedzieć niczego dobrego. Ani o zespołach, ani o trenerach Frederiksenie, czy też trenerze Iordanescu. Nie wiadomo, jak długo będą pracować w tych zespołach, ale widać wyraźnie, że nie idzie to w dobrą stronę i klasyk bardzo rozczarował. Ale bądźcie z nami, subskrybujcie, lajkujcie kanał CIONĄ po oczach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Salutare.